Cześć, mam na imię Karolina, a ten program nazywa się Kalaktyka. W dzisiejszym odcinku opowiem o nowiu w znaku Wodnika, który będzie miał miejsce dziesiątego lutego o godzinie dwunastej w nocy dla Warszawy. Nów, a więc spotkanie Słońca i Księżyca, drugie w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym spotkanie świateł, odbędzie się w trzecim domu w znaku Wodnika. Trzeci dom odpowiada za komunikację, wymianę informacji, networking, ale także za najbliższe otoczenie, sąsiedztwo, rodzeństwo i edukację. Dodatkowo w trzecim domu, gdzie znajduje się Słońce i Księżyc, mamy stellum, ponieważ znajduje się tam też Merkury i Pluton, więc ten sektor jest szczególnie ważny w czasie tego nowiu, właśnie trzeci sektor. Merkury w koniunkcji z Plutonem w Wodniku może dać nam pewnego rodzaju lepszą komunikację z własnym wnętrzem. Pracę nad sobą, ale także skupienie, koncentrację na obranym przez nas celu, ale też ludziach i grupach, y, których częścią się czujemy lub których częścią chcemy być. To taka podróż w głąb siebie, y, rozmowy z własnym wnętrzem, głęboka refleksja i intuicja. Emocjonalnie i energetycznie będziemy skupieni na tym, co dotyczy trzeciego sektora w sposób charakterystyczny dla wodnika, znaku żywiołu powietrza, więc podwójny nacisk jest kładziony na komunikację. Praktycznie wszystkie planety w czasie tego nowiu znajdują się poniżej linii horyzontu. Tylko Uran jest ponad tą linią. Trochę tak, jakbyśmy grali jakiś koncert w intymnym miejscu, w naszym wnętrzu, a nagle ktoś wchodzi i przerywa nam, mówiąc, że nie lubi takiej muzyki.
Światło będące w trzecim domu w Wodniku tworzą kwadraturę do Urana znajdującego się w siódmym domu w znaku Byka. Kwadratura jest nieharmonijnym aspektem, więc może to oznaczać, że z zewnątrz, od ludzi, partnerstw wszelkiego rodzaju przyjdą do nas jakieś nieoczekiwane, wstrząsające zmiany związane z materią, które mogą w pewnym stopniu mieć wpływ na nasze poczucie bezpieczeństwa. To może być jakaś forma sprzeciwu ze strony ludzi, którzy myślą w inny sposób niż my. Ze strony ludzi, którzy mają inne wartości, a dodatkowo są zatwardziali w swoich przekonaniach, no bo byk. Mają inną filozofię życia, inne podejście do tej niż nasza wizja, nasza ta bardziej ekscentryczna, nietuzinkowa, związana z realizacją jakiejś naszej idei, która dla innych może być niezrozumiana, nieznana, a przez to nawet y, mogą się jej w pewien sposób obawiać, ponieważ coś, co odbiega od pewnych standardów, co jest dziwne, z reguły jest traktowane z pewną dozą podejrzliwości i sceptycyzmu. Kwinkunks Słońca i Księżyca do Wenus w Koziorożcu w trzecim domu może też mówić o pewnego rodzaju kryzysie. Jest to aspekt zahamowania, to trochę tak jakby nasze siły twórcze, nasze emocje i nasze zaangażowanie skupione na tej pewnej idei wodnikowej były hamowane przez pewnego rodzaju ograniczenia, które niesie ze sobą pobyt Wenus w Koziorożcu. Wenus w Koziorożcu będzie przebywała do szesnastego lutego. Więcej o Wenus w Koziorożcu mówię w osobnym filmie na tym kanale. <clears throat> Temat poruszany w trakcie tego nowiu w moim odczuciu to szukanie umiejętności pogodzenia naszego zaangażowania energetycznego i emocjonalnego pomiędzy działaniem w sposób nieszablonowy, prospołeczny, innowacyjny i połączenie tego ze ścieżką rozwoju karierowego. Czyli szukanie możliwości robienia czegoś na własnych zasadach, jednocześnie będąc dumnym z tego, co robimy, co jest nieszablonowe. Być może uczymy się czegoś, czegoś nowego, być, być może uczymy się od kogoś. Być może wychodzimy do social mediów, być może komunikujemy w jakiś oryginalny sposób nasze idee. Możemy mówi, może mówimy coś, co jest dla innych ciekawe, ekscentryczne. Chodzi o to, żeby możliwe, że można uczynić z tego, co robimy, ścieżkę naszej kariery. Czy możliwe jest, robiąc coś innego i żyć zgodnie z tą ideą, która dla innych wydaje się ekscentryczna, i zarabiać na tym? Jak to, co w nas oryginalne, wyjątkowe, przekształcić w naszą ścieżkę powołania medium Seli w Lwie? Być może tworzymy coś małego, coś innowacyjnego z bliskimi nam osobami, z rodzeństwem, z sąsiadami. Tworzymy jakieś nowe projekty, eksperymentujemy, dochodzimy do internetu. Jak wyrazić swoją wolność i jak może będąc nieco szalonym sprawić, by stało się to może naszą ścieżką zawodową. Jak pogodzić ekscentryczność wodnikową, archetyp szalonego naukowca, które pewne rzeczy zgłębia sam, eksperymentuje, i uczynić z tego ścieżkę naszej kariery, z której możemy być dumni i którą możemy zaprezentować światu. Jak pogodzić to, co nietuzinkowe, zamknięte w ciemnych murach laboratorium z wyjściem w światła Jupiterów, a dodatkowo zaoferować coś innym, działając prospołecznie. Jak sprawić, by zaledwie iskra wodnikowej idei przekształciła się w dostojny płomień lwiego ogniska? Jak te rewolucyjne wodnikowe działania, coś, czego być może się uczymy, um, może coś komunikujemy, co, co przekracza pewnego rodzaju granice, uczynić wartością dla wszystkich. Jak pewnego rodzaju ekscentryczność i naszą oryginalność przekształcić w nasz sukces zawodowy? Ascendent tego kosmogramu znajduje się w Skorpionie.
Jak możemy wykorzystać intuicję, swoją głębię, poczucie, nasze czucie do osiągnięcia pewnych wymiernych korzyści materialnych, ale też czerpania radości z tego, co robimy. Po prostu. Jak sprawić, by to, co od dawna ukryte pod ziemią, przekształcić w coś materialnego, w jakiś namacalny zysk. Możemy doświadczyć pewnego rodzaju oporu, sprzeciwu w naszej codzienności, na przykład w miejscu naszej rutynie, rutyny w pracy, ponieważ jest nieharmonijny aspekt, kwadratura Merkurego do Jowisza w szóstym domu. Możliwe są na przykład problemy z komunikacją w pracy. Może to, co głosimy, może to, co komunikujemy, może nasze ekscentryczne idee nie spotkają się z aprobatą innych, z ludźmi, którzy myślą po staremu. Może wodnikowe jakości, które daje Merkury w wodniku, ten oryginalny sposób myślenia, działania, ten nowoczesny styl napotka jakiś mur w postaci ludzi, którzy myślą inaczej, którzy mają inną filozofię życia i może postrzegają nasze idee jako coś szalonego. Merkury w wodniku, a więc ta dysharmonia, może wybrzmieć na przykład poprzez internet, na portalach społecznościowych. Kwadratura Urana w siódmym domu do medium Celi w Lwie może też wskazywać na nieoczekiwane wydarzenia w relacjach, także tych zawodowych, które w pewnym sensie mogą utrudniać nam rozwój tego, na czym jesteśmy skupieni, na czym nam zależy. Możliwe, że nasze poglądy będą skonfrontowane z oczekiwaniami innych ludzi, którzy mają zupełnie inny światopogląd, filozofię czy religię. Chciałabym jeszcze wspomnieć o tym, że węzły księżycowe, które już jakiś czas temu przeszły na oś Baran-Waga, wskazują też na to, że Węzeł północny, ten odpowiedzialny za przyszłość, za to, w którą stronę mamy podążać, znajduje się w Baranie. A więc mamy to, co mamy rozwijać. Powinniśmy się skupić na sobie, na inicjowaniu, wytyczeniu i przede wszystkim na działaniu, na działaniach takich, które są zgodne z nami, zgodne z tym, czego pragniemy, nie przejmując się opinią innych, posiadając już pewnego rodzaju umiejętności, które reprezentuje waga. Powinniśmy te działania wdrażać w naszą codzienność, uwalniając się z pewnych ograniczeń, czy to w postaci ludzi, czy to w postaci doświadczeń, czy też w postaci miejsc. Nasza transformacja może budzić w pewnym sensie opór. Węzły przypominają nam o tym, że jedynie wtedy możemy spotkać się z drugim człowiekiem, jeżeli rzeczywiście rozumiemy siebie samych i tylko poprzez poznanie własnych pragnień i asertywne ich wyrażanie możemy tak naprawdę spotkać się z drugim człowiekiem. Bo tylko wtedy, kiedy poznamy własne potrzeby i pragnienia, jesteśmy w stanie wziąć odpowiedzialność za siebie i za zaspokojenie tych potrzeb. Praca twórcza, taka związana ze zdolnościami, polegająca na natchnieniu, na głębokich uczuciach, może być w pewnym sensie teraz też jakby wywyższona. Jak myślę o tym nowiu, tak jak go czuję, to trochę tak jak jakbyśmy biegli za, za tym białym królikiem z, z, kraj, z, z Krainy Czarów, z Alicji w Krainie Czarów. E, nawet jeżeli tylko my go widzimy, to biegnijmy za nim. Nawet jeśli inni mówią, że jest to niemożliwe, to jest tak tylko wtedy, kiedy my naprawdę w to wierzymy.
Nasza wyobraźnia to jedyna broń w walce z rzeczywistością. I właściwie czując ten nów, można by było wziąć do ręki książkę Lewis Caroll, e, ponieważ jest tak wiele tam cytatów, e, które odpowiadają e, temu, co będzie się działo na, na niebie. Nie bójmy się być szaleni, nie bójmy się być wyjątkowi, działać inaczej niż wszyscy. Każdy wielki człowiek, naukowiec, wynalazca, odkrywca doświadczył chwil ostracyzmu, poczucia samotności czy wyobcowania. Jesteś szalony, brak ci piątej klepki, jesteś wariatem, ale tylko wariaci naprawdę są coś warci. To cytat z Alicji i może jeszcze jeden na koniec. Jeżeli nie ma w tym żadnego sensu, to tym lepiej, bo świat nie musi biedzić nad tym, by go znaleźć. Jeżeli nie książka Lewis Caroll, to może Forrest Gump. Nie myślał, że dobiegnie tak daleko, a dobiegł. Dziękuję Wam za dzisiaj. Życzę nam odwagi, by nie bać się być innym niż, niż wszyscy. Inny to znaczy wyjątkowy. Dziękuję.